Cześć kochani, jestem na pierwszym moim spacerze dzisiaj porannym w pięknym lesie. Tutaj Rita jest zanurzona w wonnych kwiatach, w takiej łące, która rośnie, takie rozrosły się teraz kwiatki przy ścieżce, którą idę. Tu jest Seli. O, trochę mojego cienia widać. Selunia! No i mm, idziemy dalej. A ja chciałam wam, a ja świeci słońce, w ogóle świeci słońce i o słońcu właśnie chciałam trochę tutaj są, o tu widać te kwiatki cudne. Tutaj będzie mnóstwo jeżyn za chwilę. No widzę, że jeszcze jest, widzę, że jeszcze jest ten dziurawiec, ale dziurawiec zerwę sobie później w południe, jak pójdę, bo teraz jest mokro. W każdym razie o słońcu chciałam trochę poopowiadać, bo słońce dzisiaj jest wrogiem numer jeden i czy to jest w ogóle słuszne? Trochę przerywam, bo tu są takie piękne kwiaty też, ale to nie miejcie mi za złe tego, bo jest cudna natura tutaj wokół mnie. Słońce jest wrogiem numer jeden i mało kto na słońce dzisiaj wyjdzie, a tymczasem słońce do tysiąc dziewięćset, znaczy do tysiąc dziewięćset, do połowy zeszłego wieku było uznawane za lekarstwo na, słuchajcie, ponad sto pięćdziesiąt chorób. No nie wiem, czy sto pięćdziesiąt, czy sto sześćdziesiąt. <clears throat> W każdym razie lekarze od, zbadali właśnie tyle i tyle chorób, na które słońce jest panaceum, jest lekarstwem. Dzisiaj słońce jest znienawidzone. Znienawidzone przez lekarzy, którzy i, i koncerny kosmetyczne, które wymyślają wciąż nowe kremy z filtrami. Tymczasem słońce nie jest naszym wrogiem, słońce jest przyjacielem, tylko słuchajcie, z przyjacielem też nie możecie przecież przebywać codziennie, bo byście zwariowali po prostu. Trzeba się trochę uwolnić, tak jak z mężem albo z żoną nie można wciąż być, nie? No. Także y, słońce jest cudowne. No teraz tutaj pójdziemy kawałek dalej. Cisza w lesie. Słońce przeklinane jest przez wszystkich, a z drugiej strony y, obwinia się, znaczy z jednej strony obwinia się za, o wszystko, a z drugiej strony ludzie y, siedzą, plaszczą się godzinami i y, wystarczy im, wydaje mi się, że jak posmarują się y, olejkami z filtrem pięćdziesiąt, czy tam jakimś jeszcze nie wiem jakim, to nic im się nie stanie. No oni, no nic im się nie stanie, owszem, znaczy wiecie, no spalą się na czarno, skóra się pomarszczy, ale dobroci ze słońca nie wezmą, bo nie na tym to polega.
Samo słowo opalanie jest złe, bo właśnie opalanie no to jest, no to jest okropne, no to jest tak prosto, jakbyśmy się opalali na ogniu albo jakbyśmy byli kurczakami na patelni. Taka się robi ta nasza skóra. Natomiast umiejętnie stosowana kąpiel, naświetlanie, naświetlanie słoneczne jest bardzo zdrowe. Słońce, kąpiel słoneczna obniża ciśnienie, reguluje pracę serca w spoczynku, jest bardzo dobre dla układu krwionośnego, jest bardzo dobre na oczyszczanie organizmu, na pracę wszystkich naszych organów, <clears throat> wzmacnia układ immunologiczny, wzmacnia kości, wzmacnia cały nasz układ odpornościowy, także stajemy się odporniejsi na jakieś choroby takie typu grypa i, i przeziębienie. Oczywiście jest bardzo dobre nastawy, nastawy, słuchajcie, nastawy na mięśnie, prędzej się leczą urazy takie przeróżne mięśniowe, stawowe, właśnie sport, urazy sportowców. Tutaj trochę chodzę, pokazuję dalej, jak tam jest. <clears throat> Taki piękny las. Właściwie dżungla, słuchajcie. <laughs> No i y, dla dzieci wiadomo, y, y, żeby nie miały krzywicy. No i później dla dorosłych słońce jest bardzo dobre, żeby nie mieć przeciwko osteoporozie. Jasne, tutaj właśnie tankujemy bardzo dużo witaminy D trzy. Jeżeli to taka odpowiednia kąpiel słoneczna zapewni nam na tak sześć tygodni już, sześć tygodni jesienno-zimowych zapas. No i jednocześnie zapas zdrowia, <laughs> słuchajcie, zapewni nam witamina C, witamina D trzy, bo ludzie, którzy mają niski poziom witaminy D trzy, no, mają bardzo dużo ognisk prozapalnych w organizmie, no i chorują. Ludzie, którzy mają, którzy mają raka, no to nie zna, nie, nie ma takiej osoby, która, która miałaby poziom witaminy D trzy większy niż dziesięć. W przypadku raka piersi, na przykład właśnie jeśli chodzi o kobiety, poniżej dwudziestu to już jest, to są choroby serca, a poniżej trzydziestu cukrzyca, także trzeba mieć wysoki poziom witaminy D trzy i latem właśnie, jeżeli mamy taką możliwość, to dobrze na słońce wyjść. Słońce też leczy choroby skóry, łagodzi objawy, co najmniej łagodzi objawy chorób skóry, łuszczycy, alergie. Jeżeli ktoś, natomiast czasami jest tak, że ktoś mówi, nie mogę wychodzić na słońce, bo mam alergię od razu, no to jest, organizm jest bardzo zanieczyszczony toksynami, dlatego właśnie, żeby móc zażywać kąpieli słonecznych, najpierw trzeba sobie organizm oczyścić, przeprowadzić detoks taki rozsądny. Tutaj Henia, Henia, przepraszam, Henia siedzi. Heniulek, <laughs> O, przyszła do niej Seli, jej mamusia, to o niej już film był. Henia złapała coś. W każdym razie um, właśnie, o czym mówiłam? Aha, choroby, choroby skóry, łuszczycy i tak dalej. Także, a jeżeli ktoś jest, ma uczulenie, no to właśnie dlatego, że jest organizm zanieczyszczony, trzeba doprowadzić go do porządku, oczyścić się. Jeśli chodzi o, o słońce, to dobrze wychodzić jest, w, znaczy żeby w ogóle złapać te promienie, takie, które leczą, trzeba niestety wyjść w porze, w porze takiej, takiego najwyższego naświetlenia, najwyższego napromieniowania, wtedy kiedy promienie słoneczne właśnie są no, najsilniejsze, czyli między godziną jedenastą a piętnastą. No i z jednej strony mówi się, że to jest czas niebezpieczny bardzo, ale, ale on jest niebezpieczny wtedy, jeżeli wystawimy się i będziemy leżeć plackiem na tym słońcu bez żadnej ochrony. Natomiast jeżeli zaaplikujemy sobie taką dawkę, dawkę witaminy D trzy i właśnie promieni słonecznych w, w bardzo krótkim czasie, zacznijmy od pięciu, to, to nic nam się nie stanie. Zacznijmy od, jeżeli zaczniemy od pięciu minut, bez ochrony, bez ochrony, powiedzmy tak godzinie, o godzinie jedenastej albo o pierwszej, no nie musimy może już o dwunastej dokładnie tam się trzymać tego czasu, ale po prostu tak w, tych, w tej, w tej przedziale czasowym. I wtedy, jeżeli zaczniemy od pięciu minut na każdą stronę, w miarę tak całe ciało, czyli jakiś strój kąpielowy, czy spodenki, czy tam jakaś, właśnie najlepiej na jakimś stroju kąpielowym, no to pięć minut na każdą stronę i to wystarczy. I codziennie zwiększać to, aż dojdziemy do piętnastu minut, od dziesięciu do piętnastu minut, zależy jak wytrzymamy, na każdą stronę. I to nam wystarczy. I to nam wystarczy, żeby nie zaszkodziły nam promienie U V, a jednocześnie, żebyśmy zaczerpnęli z mocy słońca, bo naprawdę słońce jest bardzo, bardzo zdrowe, tylko trzeba się z nim <laughs> obchodzić i no i to tak nie można go po prostu unikać, bo jeżeli, słuchajcie, jeżeli ktoś będzie cały dzień leżał na słońcu, ja słyszałam, na przykład miałam taką koleżankę, ona mówiła, wiesz co, no leżę cały czas na słońcu, całe lato leżę na słońcu, jestem opalona, no ale sprawdziłam sobie poziom witaminy D trzy po y, wakacjach we wrześniu i miałam trzydzieści pięć. No więc na czym to polega? No to polega właśnie na tym, y, że moja koleżanka opalała się y, całymi dniami, była na urlopie i później w domu miała działkę, jeździła też na działkę.
Opalała się, dosłownie opalała się, to trzeba używać tutaj tego słowa, opalała się z, z kremem bar- o bardzo wysokim filtrze i te po prostu te promienie słoneczne do niej nie docierały w ogóle, a za to była tylko, miała tylko, zaszkodziła sobie, bo miała spaloną skórę, natomiast zero witaminy D trzy. No bo jak miała ta witamina D trzy do niej dotrzeć, skoro miała, skoro skóra była, słuchajcie, skoro skóra była całkowicie ochroniona filtrem i nic do niej nie mogło dotrzeć, a jeszcze w tych kremach z filtrami są bardzo, bardzo szkodliwe składniki. Ja, jeżeli będziecie używać kremów z filtrem na te takie, jeżeli po prostu będziecie, chcecie być dłużej już na słońcu, a nie chcecie się narazić na jakieś przykrości, jeżeli będziecie później, no, dłużej po prostu na plaży, no to wtedy dobrze używać kremów <clears throat> z naturalną, no kremów naturalnych po prostu, naturalnych środków. Ja smaruję się masłem shea. Jeżeli ja w ogóle, to jest mój taki jeden z niewielu kosmetyków, które używam, bo no to jeszcze tu kiedyś powiem, jestem taką też kosmetyczną, kosmetyczną minimalistką i dobrze się z tym czuję od pewnego czasu. No a masło shea jest bardzo dobrym, bardzo dobrą taką ochroną na słońce i właśnie no ja takie to po prostu to używam. W każdym razie jeszcze tylko co chciałam powiedzieć o słońcu, że przypomniało mi się coś, że właśnie w krajach, gdzie jest najniższa, <clears throat> najniższa najniższe napromieniowanie słoneczne, najmniej tego słońca, gdzie pół roku jest praktycznie ciemno, no u nas w Polsce też już właściwie tak jest, dlatego trzeba łykać od października, czy tam od września do kwietnia te witamina D trzy w takich dość wysokich dawkach, cztery tysiące to jest minimum. No ale to już o witaminie D trzy nie jest film, tylko o słońcu samym. A jeśli chodzi właśnie o to, co powiedziałam, to są kraje, w których jest bardzo niskie napromieniowanie słoneczne, na przykład w Finlandii czy w krajach skandynawskich w ogóle, Norwegii i tak dalej, to tam jest o wiele większa zachorowalność na tego słynnego raka skóry czerniaka niż w krajach śródziemnomorskich, basenu śródziemnomorskiego. Także po prostu tam, gdzie jest, nie mówiąc już o tym, że tam jest o wiele więcej chorób, takich jak choroby właśnie choroby kości, osteoporoza, choroby stawów. Tam, gdzie jest mało słońca, po prostu są takie choroby. Już nie mówię o tym, już nie mówię, <laughs> słuchajcie, o tym, że tam jest najwięcej depresji i samobójstw. Bo popatrzcie tylko, jeżeli macie, <clears throat> spójrzcie tylko na siebie, bo ja wiem, jak to jest po mnie. Zawsze, <clears throat> przepraszam, coś mi Muszka mi wpadła do gardła, kurczę, no. <clears throat> Holender, no, choleres jasny. W każdym razie ja już teraz nie mam tego, bo od kiedy się inaczej odżywiam, jestem taka no, pełna energii i optymizmu, ale nie szkodzą mi miesiące jesienne, ale właśnie jeżeli spojrzycie na siebie, to czy nie macie tak, że jesienią jest, jesteście w gorszym nastroju, po prostu pada deszcz, nie ma słońca i nic się nie chce i się siedzi w domu, tylko się chciało wejść pod ten koc, no i ym, właśnie dlatego, że nie ma słońca. To jest taka depresja jesienna, depresja bez słońca, yy, taka, i wtedy właśnie wzrastają, yy, wzrastają, yy, wzrasta liczba samobójstw i w ogóle ludzie bardzo chorują na serce w tych okresach, w tych okresach jesiennych, kiedy jest tak, nie ma właśnie słońca. Wtedy ludzie chorują bardzo na, na serce, umierają też. No i także serce, serce, słońce powoli wśród mądrych lekarzy, mądrych lekarzy, mądrych terapeutów, naturoterapeutów wraca już powoli do łask. To są wśród lekarzy, którzy nie ulegają koncernom, presji koncernów z jednej strony farmaceutycznych, z drugiej strony kosmetycznych. Patrzcie, jak tam słońce przepięknie przebija. Albo tutaj, o, ono cudne. Ja jeszcze tutaj tych promieni takich właściwych nie złapię, leczniczych, bo to jest, one, ono jeszcze słońce nie operuje w ten sposób. Ale w każdym razie powoli sobie tak przypominają już te czasy. No i te czasy, co ja mówię, no to tak sobie popatrzę tu na tę przyrodę i normalnie tracę wątek, słuchajcie, bo jest tak pięknie, że się zamyślam. W każdym razie chciałam powiedzieć, że są już lekarze, mądrzy lekarze i mądrzy i naturoterapeuci, którzy mówią właśnie, że słońca od, od, trzeba, słońce trzeba przywrócić do łask ponownie, a nawet są już kliniki, które leczą właśnie choroby skóry, leczą nawet czerniaka naświetlaniem słonecznym, naświetlaniem promieniami słonecznymi. Także oczywiście właśnie <clears throat> tak dobrze jest to zrobione, że ten człowiek chory nie, nie leży plackiem. Ale w tych, właśnie w takim, w, słońce troszeczkę teraz już nareszcie zostaje przywrócone do łask, także cieszmy się nim, bo kończy się lipiec w tej chwili, jeszcze troszkę będzie tego słońca, w sierpniu już nie jest takie mocne, później mamy praktycznie połowę roku ciemno, ciemną, więc kochajmy słońce, bo to jest nasz przyjaciel, a jak mówię, z przyjacielem za, y, trzeba przebywać ostrożnie, nie za długo, bo każdy przyjaciel w nadmiarze szkodzi. <laughs> A, a tutaj teraz wam pokażę, na koniec ja już idę dalej, y, tutaj moje psy czekają. Celi? Cygan! Cyganek! Ten po lewej jest cygan od sąsiadki, no to nie jest mój pies, ale Oczywiście, słuchajcie, jeżeli ktoś ma jakieś problemy, problemy <clears throat> zdrowotne, no to jak zawsze mówię, trzeba się zapytać lekarza. Natomiast te wszystkie wiadomości są bardzo ciekawe, myślę o słońcu i polecam wam książkę, <clears throat> właśnie z której te wiadomości zaczerpnęłam. Podlinkuję ją. Warto się, <clears throat> warto ją przeczytać, bo jest bardzo, bardzo ciekawa. Nie mam ją w tej chwili tutaj przy sobie, ale to są dwie książki. Jedna tylko o słońcu właśnie, a druga też takie ponadczasowe sposoby na zdrowie i urodę. Bardzo dobre dwie książki, bardzo dobrze napisane, także polecam. No i na tym kończę. Ja już chyba pójdę dalej, bo już tutaj Henia na mnie czeka, bardzo by chciała pójść dalej. Heniulek? No, to trochę ponawijałam. Na razie pa. Zapraszam do, jak zwykle do lajkowania, łapki w górę, serducha i tak dalej. Pa. Trzymajcie się w takim razie, kochani. Pozdrawiam wszystkich. No i idę dalej. Pa, pa.